Well, it's 18 years ago, isn't it?
He's not here.
Have you ever seen him since?
You didn't go to Poland. No.
Have we flown him from his home near Krakow, Ziggy Pietrzykowski?
No,
Pan Zbyszek nie miał rywali w kraju.
Polska szalała, jak walczył Pietrzykowski.
Był wybitny, był wspaniały.
Zbyszek był przypuszczalnie najlepszym zawodnikiem.
Gdyby Pietrzykowski urodził się na przykład w Stanach Zjednoczonych, to jestem przekonany, że byłby wielką gwiazdą.
Na ringu bokserskim wszyscy są równi.
Przyjeżdżała legenda, a polski bokser absolutnie tej legendzie nie ustępował.
To była niesamowita rywalizacja dwóch gladiatorów, o której nikt na Zachodzie nie słyszał.
Jako jedyny posłał Pappa na deski.
Tap, tap, tap! Nie podniósł się Laszlo Papp.
Papp leży na plecach.
Igrzyska w Rzymie, rok 1960. To był jego moment.
Cassius Clay of the United States takes on Ziggy Pietrzykowski of Poland.
Wydawało mi się, że jestem pewna, że mąż wygra.
But Ziggy comes back with a good combination. Pietrzykowski comes on strong here in round three.